Wyspaliście się, kochani, czy nie? Czyście siedzieli w sztucznej inteligencji całą noc do rana, kurwa, z tymi Chińczykami, żeście kodowali, kurwa. No, kochani, kurwa, trzeba odpuścić, kurwa, czasami, bo to idzie już zwariować od tego. Już naprawdę, już mi się w głowie pierdoli. Nie mam siły już się na was wydzierać. Już naprawdę momentami, momentami mam dość. Więc zmienimy format, kurwa. Przestaniemy, kurwa, nadawać. Wyłączymy się. I zaczekamy na lepsze <laughs> czasy, kurwa. No, naprawdę. Ja już mam dość. Jestem trochę zmęczony. Ale kurwa muszę to przetrwać. Wy też, widzicie, wszyscy mają te gorsze momenty. Zobaczcie, to każdego dopada. Nawet tych, widzicie, te wasze gwiazdy na Instagramach, celebrytów, oni też. Tylko że oni tak często nie nadają. Leżą, wiecie, płaczą do poduszki, ale wystawiają rolki, jak to zajebiście, jak to na Bali było pięknie, jaki ten rok był cudowny, a to wszystko, kurwa, w kit. Oczywiście były takie okresy, ale było dużo tej chujowizny i każdy to ma, nawet ci najlepsi na szczytach, co nam się wydaje. Dlatego, kurwa, uwierzcie w siebie i lećcie do przodu z każdym dniem. I zdrowia wam życzę. Pa.